Moja rodzina znana jest w środowisku medycznym Bostonu jako dynastia B. Williamsów. Szpital St. Mary Memorial, którego budynek z wdziękiem wychodzi na rzekę Charles, jest liderem opieki medycznej w Nowej Anglii od czasu jego założenia w 1890 roku. Szczególnie w dziedzinie kardiochirurgii plasuje się w pierwszej dziesiątce w całym kraju, a jego nowoczesny wygląd uosabia harmonię między historią a innowacjami. Moja matka jest prezesem tego prestiżowego szpitala. Nierzadko jej jedno słowo radykalnie zmienia życie lekarzy w tym regionie. Okazywanie współczującego uśmiechu podczas podejmowania zimnych decyzji to prawdziwa natura mojej matki. W każdą niedzielę organizuje rodzinny obiad w naszym domu w ekskluzywnej dzielnicy Back Bay. Dla mnie były to godziny wytrwałości. Catherine, dzisiejszym winem powinno być Chateau Margaux, rocznik 2000 rok. Po cichu skinąłem głową i udałem się do piwnicy. Minęły 3 lata, odkąd zostałem żywym pracownikiem w rodzinnej rezydencji. Ani razu nie sprzeciwiłem się słowom matki. Schodząc po schodach, starałam się zagłuszyć nawet własne kroki. Biała bluzka i szara spódnica. To był mój uniform w tym domu. Pracowałam jako badacz w firmie farmaceutycznej, a 3 dni w tygodniu jako koordynator badań klinicznych w rodzinnym szpitalu. Pomimo ukończenia szkoły z wyróżnieniem. Dlaczego prowadzę takie życie? Tylko jedna osoba na tym świecie zna odpowiedź. Marmurowe korytarze rezydencji są zawsze wypełnione ciszą. To opresyjne powietrze przeszył głos mojej siostry Ashley. Hej, chyba nie planujesz założyć tego na dzisiejszą kolację? Założysz chociaż apaszkę Hermesa, pracuje jako dermatolog, a jednocześnie jest aktywna jako influencerka na Instagramie, jest ulubioną córką matki. Codziennie transmituje swoje idealne życie do 100 tysięcy obserwujących. Eleganckie sceny konsultacji w St. Mary, posiłki w ekskluzywnych restauracjach, weekendowe wycieczki jachtem. Oczywiście mój wizerunek nigdy nie pojawia się w żadnym z nich. Nie martw się. Przebiorę się w mój zwykły uniform do serwowania. Ashley skinęła głową z zadowoleniem na moje słowa. Poprawiając kołnierzyk swojego tweedowego żakietu Chanel, była pochłonięta nowym ekranem. Mój ojciec George, jako dyrektor do spraw planowania, zarządzania szpitalem, zawsze podporządkowuje się życzeniom matki. Nie interesuje się niczym poza swoim hobby golfem i kolekcjonowaniem luksusowych samochodów i zachowuje milczenie w kwestii mojego leczenia. Jego kolekcja Mercedesów klasy S jest jego dumą, ale wydaje się, że całkowicie zrezygnował z jakiegokolwiek głosu w sprawach rodzinnych. Przy każdym niedzielnym obiedzie przed luksusowym stołem oświetlonym kryształowymi żyrandolami, matka zawsze chwali się sukcesami Ashley w mediach społecznościowych. Kiedy mówi z dumą o swojej córce, było jasne.
Że moje istnienie nie zostało uwzględnione. Na czystym białym obrusie srebrne sztućce chłodno odbijały światło. Po skończeniu serwowania wróciłem do kuchni i wyjrzałem przez okno. Przepływ rzeki Charles pozostał dziś niezmieniony. Koledzy często pytają mnie, dlaczego się nie wyprowadzisz? Pomimo otrzymywania wysokich ocen jako naukowiec, dlaczego poddaję się takiemu traktowaniu? Nie odpowiadam. Szepczę tylko w sercu. Pewnego dnia wszystko się zmieni. Do tego dnia wytrwam. Bo taka jest nasza obietnica. Światło żyrandola delikatnie kołysało się w prywatnym pokoju na placu. Cząsteczki światła z kryształowych pryzmatów tańczyły cicho na głębokim czerwonym dywanie. Za oknem słońce zachodziło nad rzeką Charles. Pozostałości wieczornego słońca mieniły się falami na powierzchni wody. Białe truflowe risotto z homarem z Maine, grillowaną amerykańska wołowina Prime, aromat luksusowego posiłku unosił się w ciężkim powietrzu. Matka zamknęła kartę win, którą sommelier z szacunkiem przedstawił po zaledwie jednym spojrzeniu. Chateau Lafite Rothschild 1986 przytaknąłem cicho na te słowa. Podczas dekantacji Ashley nieustannie obsługiwała swojego smartfona. Po cichu skończyłem nalewać wino i odsunąłem się. W tym momencie Ashley wyciągnęła swojego najnowszego iPada. Różowo-złoty blask jej torebki Birkin odzwierciedlał jej zadowolony z siebie wyraz twarzy. Na nadgarstku Ashley lśniła bransoletka Cartiera, którą matka podarowała jej na urodziny. Spójrz, spójrz. To zdjęcia z naszego rodzinnego rejsu. Gdy Ashley dotknęła palcem ekranu, pojawiły się zdjęcia luksusowego statku wycieczkowego. Najnowszy statek linii Royal Caribbean. Uśmiechnięta rodzina na pokładzie, sceny kolacji o zachodzie słońca, chwile relaksu przy prywatnym basenie. Idealne zdjęcia rodzinne pojawiały się jedno po drugim. Matka wpatrywała się w zdjęcia Ashley, dotykając naszyjnika z pereł. Ojciec od czasu do czasu kiwał głową, poprawiając kołnierzyk swojego garnituru Brooks Brothers. 2 tygodnie na Karaibach były absolutnie niesamowite. Pojechała cała rodzina. Kolacja kapitańska też była wspaniała. Mamo, twoja sukienka była cudowna. Matka skinęła głową z zadowoleniem, przechylając kieliszek z winem. Ojciec w milczeniu uciął rozmowę, ale na jego ustach pojawił się nikły uśmiech. Jaką podróż. Słowa wymknęły mi się z ust, zanim zdążyłam je powstrzymać. Atmosfera w pokoju zamarła na chwilę. Dźwięk noża i widelca dotykających talerzy zabrzmiał nienaturalnie wyraźnie. Ashley powoli odłożyła iPada, uśmiechając się złośliwie. Z gracją regulując kołnierzyk swojego tweedowego żakietu Chanel, spojrzała na mnie protekcjonalnie. Cóż, nie masz rodziny, prawda?
Jesteś naszą gosposią. Rodzice zaśmiali się cicho. Ich śmiech odbił się dziwnym echem w ciszy ekskluzywnej restauracji. Szampan Moët and Chandon uniósł drobne bąbelki w kieliszku. Zaciekawione spojrzenia padały z okolicznych stolików. Dźwięk barmana upuszczającego kostki lodu wydawał się niezwykle wyraźny. Nieświadomie chwyciłam mocno krawędź wysokiej jakości obrusu. O tak, mama mówiła kapitanowi, mamy dwie córki. Och, przepraszam. Wygląda na to, że nie liczyła ciebie. Ashley dodała więcej słów, sprawdzając ekran transmisji na żywo SNS. W rogu ekranu liczba znaków serca stale rosła. Ashley, nie musisz być taka wredna. W głosie matki nie było ani śladu nagany. W jej głosie słychać było raczej dumę ze sprytu córki. Jej brylantowe kolczyki lśniły wraz z ruchem szyi. Moje ręce lekko drżały. Aby to ukryć, mocno ścisnęłam spódnicę munduru. Nawet gdy próbowałam się skoncentrować. Mój wzrok stał się lekko zamglony. Światło żyrandola kołysało się w wielu pierścieniach. Myślę o następnym wyjeździe na Malediwy. Planuję to jako wycieczkę dla personelu szpitala. Oczywiście, służba. W tym momencie cicho wstałem i wziąłem swój smartfon. Wszystkie oczy w pokoju natychmiast zwróciły się na mnie. Uwaga wypełniła pokój, jakby posłuszna gosposia nagle podniosła flagę buntu. Ciężkie, przeklęte zasłony kołysały się lekko, choć nie było wiatru. W takim razie zadzwonię do rodziny. Ogłosiwszy to spokojnym głosem, odblokowałem ekran smartfona. Ostrożnie ukryłem obraz oczekującego ekranu przed matką i innymi. O czym ty mówisz? Nie masz żadnej rodziny, prawda? Głos Ashley był lekko podniesiony. Jej idealnie nałożona szminka lekko się rozmazała. Matka w milczeniu wpatrywała się we mnie, a ojciec pospiesznie przyniósł wino do ustęp kolejne z twoich urojeń. Naprawdę jesteś kłopotliwym dzieckiem. Gdy Ashley zaczęła okazywać ulgę po słowach matki, drzwi restauracji powoli się otworzyły. Ciężkie drewniane drzwi wydały skrzypiący dźwięk. Na ten dźwięk smartfon Ashley do streamingu SNS Live prawie wyślizgnął się jej z ręki. Zza drzwi zaczął dobiegać dźwięk wysokich obcasów. Kroki te rozbrzmiewały elegancko, ale autorytatywnie na luksusowej marmurowej podłodze restauracji. Karmazynowy wodospad Christiana Louboutina uwalniał zdecydowaną obecność z każdym krokiem. Elizabeth Montgomery. Gdy tylko się pojawiła, atmosfera w pomieszczeniu całkowicie się zmieniła.
Granatowy garnitur od Toma Forda podkreślał jej dostojną postawę dzięki perfekcyjnemu krawiectwu. Naszyjnik Van Cleef and Arpels lśniący przy kołnierzyku jej bluzki emanował cichą godnością, nie podkreślając swojej obecności. Przepraszam, że musiałaś czekać, Catherine. Jej głos był miękki, ale wyrażał wewnętrzną siłę. Kolor odpłynął z twarzy Ashley. Dłoń matki lekko zacisnęła się na kieliszku z winem. Ojciec upuścił serwetkę i pospiesznie wstał. Elizabeth uśmiechnęła się z wdziękiem, jakby dostrzegając to poruszenie. Elizabeth, dlaczego tu jesteś? W głosie matki słychać było rzadkie poruszenie. Właściwie to mam ważne ogłoszenie. Elizabeth stanęła obok mnie i swobodnie położyła dłoń na moim ramieniu. Czułam, że to ciepło coś we mnie wyzwala. Przewodnicząca Margaret, czy jest pani świadoma decyzji podjętej na ostatnim posiedzeniu zarządu? Głos Elizabeth był spokojny, ale pełen zdecydowania. Co masz na myśli? Ashley próbowała się wtrącić, ale jej słowa zatrzymały się w połowie na spojrzeniu Elizabeth. Zostałam nominowana jako następna kandydatka na przewodniczącą St. Mary Memorial Hospital. Światło żyrandola oświetliło wytworny profil Elizabeth. Chyba żartujesz? Wciąż żartujesz. Moja skuteczność operacji wynosi 98, wykonuje ponad 400 operacji rocznie, przynosząc szpitalowi 10 milionów dolarów przychodu rocznie. Słowa Elizabeth były pełne niezachwianej pewności siebie popartej danymi i osiągnięciami. Ale dlaczego dzisiaj? Głos matki lekko zadrżał. Dlatego, że... Mówiąc to, Elizabeth chwyciła mnie za rękę. Ten gest zawierał w sobie wszystkie emocje, które do tej pory ukrywaliśmy. Catherine jest moją partnerką. Powietrze w pokoju zamarło. Transmisja na żywo z SNS Ashley nagle się urwała. Na ekranie migały tylko słowa. Błąd połączenia. Poznaliśmy się 2 lata temu na konferencji medycznej. Byłem zafascynowany prezentacją badań klinicznych Catherine. Głos Elizabeth był cichy. Jej badania miały potencjał, aby znacznie poprawić wskaźniki powodzenia operacji kardiochirurgicznych. Ale jeszcze bardziej ujęła mnie jej dobroć i siła. Delikatnie ścisnąłem dłoń Elizabeth. Ty też. Głos ojca był zachrypnięty. Wychowałem się w chrześcijańskim domu. Dużo czasu zajęło mi zmierzenie się z moją prawdziwą naturą. Elizabeth spojrzała na mnie. W tym momencie miłość odbijająca się w jej oczach uleczyła cały ból z przeszłości. Ale kiedy poznałem Catherine, po raz pierwszy byłem w stanie zaakceptować swoje prawdziwe ja. I budowałem swoją siłę, by ją chronić. Czekaj, to jest.
Matka próbuje wstać. Przewodnicząca Margaret, wiem o wszystkim, co Catherine przeszła do tej pory. Głos Elizabeth stał się ostrzejszy. Traktowanie córki jak służącej, wykluczanie jej z rodzinnych wyjazdów, ukrywanie jej istnienia w mediach społecznościowych. Czy to naprawdę oblicze rodziny prezesa St. Mary Memorial Hospital? Ashley chwyciła smartfon drżącymi dłońmi. Jej świat idealnych postów miał się rozpaść w jednej chwili. Kiedy matka zaczęła coś mówić, Elizabeth cicho podniosła rękę. Obstawiłabym stanowisko przewodniczącej. Chcę chronić Catherine. Na te słowa wyraz twarzy matki zmienił się diametralnie. Przybierając wymyślony uśmiech, zniżyła głos, by powiedzieć: ojej, my też jesteśmy rodziną. Jeśli będziemy rozmawiać. Jednak oczy Elizabeth ani drgnęły. 3 lata temu Catherine zaczęła tu pracować jako służąca. To dlatego, że wykorzystałeś ją, by się do mnie zbliżyć. Elizabeth przyciągnęła mnie bliżej. Twój plan przyniósł nieoczekiwane rezultaty. W bostońskim kościele, w którym dorastałem, mój ojciec co niedzielę powtarzał to samo kazanie. Głos Elizabeth cicho odbijał się echem w prywatnym pokoju. Światło żyrandola delikatnie oświetlało jej wyrafinowany profil. Miłość jest cierpliwa. Miłość jest życzliwa. Nie zazdrości. Nie przechwała się. Pierwszy list do Koryntian. Rozdział 13. Ojciec odetchnął z ulgą na słowa płynące z ust Elizabeth. Jako chrześcijanin i lekarz zawsze starałem się kroczyć właściwą ścieżką. Ale dopóki nie spotkałem prawdziwej miłości, wciąż się oszukiwałem. Elizabeth delikatnie ścisnęła moją dłoń. Ciepło tej dłoni zdawało się leczyć cały przeszły ból. Poznałem Catherine dokładnie 2 lata temu. Jej prezentacja badań klinicznych poruszyła moje serce jako kardiochirurga. Matka próbowała przerwać, ale Elizabeth mówiła dalej cicho, ale z mocą. Chairperson Margaret chciała uczynić mnie swoją następczynią. W tym celu wykorzystała Catherine. Kazała jej mieszkać w domu, aby stworzyć punkty kontaktu ze mną. Ashley drżącymi dłońmi chwyciła kieliszek z winem. Jej doskonale utrzymany wyraz twarzy powoli się rozpadał. Ale obliczenia przewodniczącej były błędne. Rzeczywiście ciągnęło mnie do Catherine. Ale nie tylko ze względu na jej umiejętności badawcze czy zachowanie w szpitalu. Głos Elizabeth niósł jeszcze silniejsze emocje. Widząc, Jak była traktowana przez rodzinę, podjąłem decyzję. Zdobyć moc, by chronić tę, którą kocham. Czekaj. Matka ściszyła głos. Nigdy. Naprawdę spojrzenie Elizabeth przeszyło matkę na wskroś. Traktowanie Catherine jak służącej, wykluczanie jej z rodzinnych wycieczek, wymazywanie jej istnienia z mediów społecznościowych. Czy tak traktuje się ukochanego członka rodziny? W prywatnej sali restauracji zapadła ciężka cisza. Nocny widok na rzekę Charles falował w szybie okna. Głos przewodniczącej Elizabeth stał się bardziej uroczysty. Skuteczność moich operacji wynosi 98. Przeprowadzam ponad 400 operacji rocznie, przynosząc szpitalowi 10 milionów dolarów przychodu rocznie. Wybór mojej osoby na następną przewodniczącą jest podyktowany wyłącznie moimi zasługami. Na te słowa wyraz twarzy matki całkowicie się zmienił. Przybierając wymyślony uśmiech, zniżyła głos, by powiedzieć: cóż, Elizabeth, my też jesteśmy rodziną. Takie małe nieporozumienie. Nieporozumienie? Po raz pierwszy podniosłam głos. Choć drżał, niosła się w nim zdecydowana wola. Mamo, pamiętam wszystko z tych 3 lat. Słowa Ashley, obojętność taty i twoje zimne spojrzenie. Ashley pospiesznie podniosła swój smartfon. Jednak jej palce drżały zbyt mocno, aby prawidłowo obsługiwać ekran. Jako badacz i koordynator badań klinicznych jestem dumna ze swojej pracy. Spotykając się z Elizabeth, wspólnie osiągnęliśmy wspaniałe wyniki badań. Powoli wstałem. Elizabeth położyła wspierającą dłoń na moich plecach. Ale znalazłem coś jeszcze cenniejszego. Prawdziwą miłość. Matka desperacko próbowała opanować sytuację. Catherine. Pomyśl o swojej pozycji. O swojej reputacji w szpitalu. To jest właśnie sedno sprawy. Elizabeth oświadczyła dostojnym głosem. Wybieram Catherine na stanowisko przewodniczącej w szpitalu St. Mary Memorial. Elizabeth. Głos matki podniósł się. Twoja kariera. Buduję swoją karierę na umiejętnościach. Otrzymałam ofertę z Brigham and Women's Hospital. Na te słowa z twarzy matki zniknął kolor. Nazwa najbardziej prestiżowego szpitala w Bostonie miała wielką wagę. Przez 3 lata znosiłam wszystko dla dzisiejszego dnia. Chwyciłam mocno dłoń Elizabeth i cicho oświadczyłam. Nie musimy się już ukrywać. Smartfon Ashley upadł na stół. Na ekranie wciąż migał napis błąd połączenia z przerwanym przekazem na żywo. Idź. Niespodziewany głos sprawił, że wszyscy się odwrócili. To był ojciec. Wystarczy. Ojciec zamknął zmęczone oczy. Straciliśmy z oczu to, Co było ważne. Na te słowa matka opadła na krzesło. Ashley wpatrywała się pustym wzrokiem w okno. Elizabeth wzięła mnie za rękę i po cichu skierowała się w stronę drzwi. Jej plecy promieniowały niezachwianą determinacją. Przy drzwiach Elizabeth zawróciła. Miłość wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Ostatni werset z pierwszego listu do Koryntian rozbrzmiewał cichym echem. A miłość nigdy nie zawodzi. Wyszliśmy z prywatnego pokoju ramię w ramię. Nocny widok na rzekę Charles lśnił, jakby błogosławiąc początek naszego nowego życia. Pewnego ranka, rok później, poranne słońce wpadło do naszego biura na najwyższym piętrze Brigham and Women's Hospital. Catherine, przyszła odpowiedź z New England Journal of Medicine. Elizabeth podniosła wzrok z nad ekranu komputera. W jej oczach pojawiło się światło radości. Czy artykuł został przyjęty? Tak. Wyniki naszych badań klinicznych zostaną wreszcie uznane przez świat. Podbiegłem do Elizabeth i chwyciłem ją za rękę. Nowa metoda kardiochirurgiczna i wspierający ją innowacyjny protokół leczenia. Nasze dwuletnie badania zostaną wreszcie opublikowane w najbardziej prestiżowym czasopiśmie medycznym na świecie. Gratulacje, doktorze Montgomery. Jane, sekretarka, przyniosła kawę. Była pielęgniarką, która wcześniej pracowała w St. Mary. Wielu pracowników podążyło za Elizabeth, kiedy się przeniosła. Dziękuję. Ale to nazwisko też wkrótce się zmieni. Elizabeth delikatnie dotknęła pierścionka zaręczynowego błyszczącego na moim palcu serdecznym. W przyszłym miesiącu mieliśmy złożyć śluby wieczyste w małym kościele w Provincetown. Za oknem wiosenne słońce mieniło się na rzece Charles. Szpital St. Mary Memorial, widoczny na przeciwległym brzegu, stracił swoją dawną świetność. Nieufność wobec autorytarnego stylu zarządzania matki doprowadziła do odejścia znakomitych lekarzy. Incydent z Ashley zadał kolejny cios reputacji szpitala. Liczba jej obserwujących w mediach społecznościowych drastycznie spadła po tej nocy. Jej ostatnim postom towarzyszyły hasztagi, takie jak #samotność i #więzi rodzinne. Walka o znalezienie nowego miejsca pracy zdawała się uczyć ją wielu rzeczy. Catherine, spójrz. Elizabeth wskazała na moją komórkę. Na ekranie migało powiadomienie o nowym e-mailu. Nadawcą był, co zaskakujące, ojciec. Droga Catherine, dziś są twoje urodziny. Przez ostatni rok myślałem o wielu rzeczach. I zdałem sobie sprawę, że straciliśmy z oczu coś ważnego. Pewnego dnia rozmawiałem z pastorem w kościele. Powiedział mi: Że miłość nie ma formy. Ale z pewnością istnieje. Do tej pory byłem zbyt pochłonięty pozorami i przyzwoitością. Nie mogłem myśleć o twoim szczęściu w jego prawdziwym znaczeniu. Czy mógłbym wziąć udział w ceremonii w przyszłym miesiącu? Oczywiście, jeśli ty i Elizabeth na to pozwolicie. Czekam na odpowiedź. Z miłością. Ojciec. Ciepłe łzy spłynęły mi po policzkach. Catherine. Elizabeth delikatnie mnie objęła. Właśnie wtedy przyszedł kolejny e-mail od ojca. PS Twoja matka też zaczyna się stopniowo zmieniać. Któregoś dnia mruczała, co próbowaliśmy chronić. To może zająć trochę czasu. Ale na pewno my też to zrobimy. Odpiszmy. Głos Elizabeth rozbrzmiał łagodnie. Odkryjmy razem nową formę rodziny. Zacząłem pisać maila do ojca. Za oknem wiosenne światło na rzece Charles zdawało się świecić jaśniej niż wcześniej. Mniej więcej w tym samym czasie. W biurze przewodniczącej w St. Mary Memorial Hospital. Margaret Williams wpatrywała się w zaproszenie leżące na jej biurku. Złote litery wygrawerowano na wysokiej jakości białym papierze. Ze szczerymi pozdrowieniami, mamy nadzieję, że będziesz mógł świętować z nami początek naszego nowego życia. Catherine Williams. Elizabeth Montgomery. W oczach matki zalśniły słabe łzy. Cicho wstała i podeszła do okna. Braggum i szpital dla kobiet lśniły w porannym słońcu po drugiej stronie rzeki. Pójdę już. Te słowa nie były skierowane do nikogo. Jednak jej głos zawierał nową nadzieję. Smartfon Ashley po raz pierwszy od dłuższego czasu otrzymał wiadomość od jej siostry. Droga Ashley, widziałam twój Instagram. Chciałabyś kiedyś napić się herbaty? W moim nowym laboratorium. Czekam na odpowiedź. Od Catherine. Wpatrywała się w ekran przez długi czas. Potem powoli zaczęła pisać. Mogę przyjść. Właściwie to chciałam to powiedzieć od tak dawna. Przepraszam. I dziękuję. Wiosenna bryza zaczęła tkać nową historię nad rzeką Charles.